Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry, zdejmuję spodnie. O, tak, pojadę w trzy czwarte i powiem, żeby tak się nie ubierać, bo, bo jest zimno.
Naprawdę w trzy czwartek pojedziesz?
Ja mogę, bo ja nakładam tylko to na chwilkę. Coś nie tak? O jest. Ale coś się stało? Bo nie rozumiem. Ale nogi schudły, kurczę, aż te wiszą lajkry.
Lajkry wyszą, bo nogi schudły?
Ale co, coś nie tak? Skarpetki mam od pana Pinarello z Lemasomo. Chciałem podziękować.
Znaczy tak, do butów pasują, Tomek. Jest bardzo ładnie. Mi, Tomek, to jest piękne, każdy jest inny.
Słuchaj, nie będzie mi nikt...
Tobie się podoba i to jest najważniejsze.
Ma być kolorowo, tak?
Ja się nie mogę doczekać, aż przyjdzie twój rower i wtedy ludzie zobaczą, co to znaczy kolorowy rower.
I wtedy każdy kolor do niego będzie pasował, prawda?
Prawda?
Zaraz.
Eee, dzisiaj kolejny Polygon, tym razem zupełnie inna bajka, zupełnie inna para kaloszy. Eee, w ostatniej produkcji troszeczkę nam zarzuciliście, że e, chwalimy, że jesteśmy sprzedawcami, bo to sprzedajemy i tak dalej. Kurczę, jak coś jest fajne, to to chwalimy według nas, tak? Ty masz swoją opinię, ja mam swoją opinię. Ale jeżeli coś jest niefajne, to o tym też mówimy. Na naszym kanale znajdziecie fir- firmy, filmy z rowerem Specialized, który to ten, co latał na tablicy. E, znajdziecie mm, opinię o Treku Marlinie cztery, gdzie tam też nie było dobrze. Jeżeli coś jest ok,
To jest okej, jeżeli nie jest okej, to trzeba powiedzieć, że nie jest okej, no.
bardzo, bardzo proste, ale oczywiście pracujemy w sklepie rowerowym i sprzedajemy, ale nasze opinie staramy się przekazywać subiektywnie i to kurczę, no to
Ale zawsze jest coś, do czego można się przyczepić. I w rowerze, i na filmie, i w komentarzu. I nie ma takiego złotego środka tak naprawdę.
nie, no pewnie, no. Star- staramy się dla waszych, dla was, YouTube widzowie, być e, szczerzy, no bo kurczę, takie było założenie powstania tego kanału i w tą stronę chcemy iść. Widzisz jakieś przesłanki, żeby było inaczej?
Nie.
Nie. I tyle. Ale jak sarenka.
To nie ustoi tutaj, wiesz?
Ale jeżeli ten rower fiknie, to, to, to Tomek jeszcze szosówki Polygona nie miał.
Nie.
<laughs> Tomek, pomóc ci coś mogę, przyjacielu?
Nie.
Tak.
Ja na płyty nie będę wchodził, bo moja masa może...
Płyty tektoniczne na ziemi mogą się ruszyć.
Tylko nie... Może, mo, mogą się ruszyć, Dawid chyba mnie nie zabije.
No. Aztekowie, Majowie mogą się obudzić.
Jest podpórka w tym rowerze.
Czekaj, studio ekologiczne muszę przygotować.
Nie ruszaj się, bo koło jest podparte na tej płycie.
Ale ja ważę mnie...
Trzymaj rower.
Ze złotymi ludźmi, Tomasz, przyszło nam pracować.
No to frugo!
Ludzie to nie wiedzą, jakiej siły drzemią w naturze.
No to frugo.
Daj tą babeczkę może szybko na ko- Ale to po pół, po pół.
Masz, jedz babeczkę, ja, ro... Nie, ja roweru muszę pilnować.
No to szybko.
Więc yy, tak, ty, ale my mieliśmy o rowerze mówić, a nie o babeczkach.
Słuchaj, to jest ciężka robota. Dobra.
Filmuj mi o ta... Nie.
Przerwa na chwilę masz.
Nie, połóż na razie, połóż, nie.
Dobra, zjedz.
Ja mu...
Tomek, ty się musisz wyluzować.
Ja na rowerze muszę się skupić, bo jak on upadnie, ja nie chcę już kolejnego roweru i nie mam gdzie ich trzymać. Tak jak było mówione, grupa sto pięć.
Może zacznijmy od początku.
O, jak gdzie był początek?
Co ja? Hmm?
A to było już.
Mhm, gdzie? On ma wideł trochę pofalowany.
No, prawie jak Onda, ale nie Onda.
Co ty gadasz? Od boku to jest taki strike!
Od boku tak, ale właśnie też widziałem, że ten, a tu siedzę teraz i on jest... Może on wyczuwa wiatr, że wiatr tak penetruje.
Może i tak, no to miałeś coś tam mówić na początku.
Mhm. A widziałeś, jak ładnie są wpasowane śruby pod przerzutkę przednią? Takie specjalne wklęśnięcie w ramie.
I tak, widziałem. Ja już wszystko w nim widziałem.
Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie z tej strony Kamil, filigranowy zawodnik.
I nie Kamil.
Kochani, dzisiaj rzecz, można rzec, egzotyczna.
Tak, na naszym polskim rynku egzotyczny, ale też i z egzotycznego kraju.
Bardzo daleka z Indonezji, bo to tam jest pro, znajduje się fabryka Polygona i bezpośrednio e, płynie do nas stamtąd. Ale mm, Polygon w tamtym roku zadebiutował w Polsce z modelem, który się nazywał tak, i to był rower szosowy Endurance.
Stratos?
No i naturalnym krokiem było powstanie roweru jakiego?
Tak. Aero.
Jakiegoś roweru szybszego. Ja myślałem, że pójdą bardziej w coś super ekstra wylajtowanego do upalania w górkach gdzieś tam.
Ale taka jest tendencja na świecie aero, bo to ładnie wygląda, modne i, i szybko jeździ.
A jak się kupuje rower szosowy, to co on musi robić? Oprócz tego, żeby być dobry?
Jeździć, on musi jechać.
I musi wyglądać. E, I w ten oto sposób Polygon przygotował nam e, rower, który się nazywa Helios. I to jest model, który się nazywa?
A siedem.
Tak, Helios A siedem. I teraz uwaga, bo to jest rower, który pod kątem osprzętu,
Wychodzi zacnie w tej cenie.
no,
Bo w cenie on kosztuje czternaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Widelec karbonowy? Tak.
tak, i to też tak y, pofalowany, ale od przodu, no.
No pół pofalowany. Takie fale z Bałtyku. Tamte Morze Śródziemne, to, to polska onda, dokładnie bałtycka onda.
No, taka polska Onda. No.
Koła karbonowe, delikatny stożek.
Tak, tak, i te koła mm, są z firmy Entity. Z tego, co ja namierzyłem, to jest to firma chyba, która pochodzi z Australii.
Ta.
E, no i robią komponenty, które są dedykowane do Polygona głównie. W sensie jakoś współpracują, tak jak Trek Bontrager, to tutaj coś.
Tak, piasty mamy też N T T, ale to są piasty Novateka, z tego co dobrze kojarzę.
Tak, i one są na łożyskach maszynowych.
Maszynowych.
No.
Sztywna ośka, no przód, tył, to, to jest standard, już chyba nie trzeba mówić.
Tak. Tak.
Yy, łapy sto pięć, jest to analogowa grupa szosowa.
Tak, ale teraz to, co jest istotne i czego nie robi w tym wypadku Polygon, a możemy spotkać w różnych innych miejscach, Tutaj jak jest sto pięć, to to jest absolutnie wszystko sto pięć.
jedenastobiegowa. No tak, ale tu nie...
Łapy, zaciski, korba, przerzutka, kaseta, łańcuch, wszystko.
Szosy chyba tak będą budowane, bo nie może dać Tiagry, bo nie, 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 nie ten, no.
No.
Ale korba jest w przełożeniu pięćdziesiąt dwa na trzydzieści sześć, czyli półkompakt.
Tak. E, znaczy to jest korba tak zwana męska, ponieważ kompakty normalnie są stosowane w Europie pięćdziesiąt trzydzieści cztery, a tu jest taka no pod nogę filigranową.
No ale... No. Półkompakt. Pod nogę. Sztyca jest aero.
Tak?
Dawid mnie zabije, bo pobrudziłem.
Karbonowa.
Karbonowa. Siodełko jest od Selle Italia z Włoch.
I to też jest szacun, bo nie każdy montuje Selle Italia.
Tak, mogli gruza jakiegoś włożyć.
Tak?
Kierę mamy od F S A, mostek od F S A, stery od F S A. Mostek jest tak ładnie ścieniow-, ścieniowany. Przejś-, przejście ma mostek z podkładeczki ładnie. Rower nie ma stopki, ale je pochowane wszystko.
Ale to, co jest istotne, że tu mamy w, w pół zintegrowane tak naprawdę przewody, bo mimo, że jest to grupa mechaniczna, wychodzi nam kabelek tylko tutaj, nie tak jak kiedyś takie bambuły sobie wisiały.
Tak. No takie kablinki.
No.
Ale dokładnie, ten rower nie ma stopki, ale jak widzicie, dało się go postawić.
No.
Się martwimy, żeby on nie upadł.
Eee, nie takie rzeczy ze szwagrem po pijaku się robiło.
Nie, bo już dla Dawida nie mam innego roweru.
A rozumiem. Kurczę, Tomek. Jedyną rzeczą, która mi się nie do końca podoba, to tak jak wspominałem, przy czym to już naprawdę jest takie wybrzydzanie trochę. Fajnie by było, jakby była to kierownica karbonowa, ale on by wtedy znowu kosztował więcej, a ta kierownica aluminiowa aero jest całkiem ok.
To byłby droższy, to by doszedł do tego droższego modelu.
Ja to bym, nie wiem, nie wiem, czy bym wymieniał opony, przy czym no ich szerokość dwadzieścia osiem to nie jest standard, który występuje.
Ja bym wymieniał.
Ale co, oprócz szerokości, one ciężkie też są?
Tak.
Okej.
To jest rozmiar pięćdziesiąt cztery.
No.
Dawid ma metr osiemdziesiąt i to jest dla niego rozmiar.
No, pięćdziesiąt cztery taki mniejszy.
Tak.
A jaki tu jest mostek?
Ja wczoraj mierzyłem, to jest stuwa bodajże chyba.
Okej. I to, co jest też istotne, e, szerokość kierownicy mamy normalnie czterysta dwadzieścia na... Mm, e,
No szerokość, ale rower zacny, no w tej cenie i powiem wam jedno, on się zbiera, no depczesz na ugniatacze, naciskasz i ta energia przenosi się i daje radę ten rower.
to się... Tomaszu, królu złoty, poczekaj na mnie!
Toż ja wolno jadę.
Słucham?
Ja wolno jadę.
No ja wiem, no.
Ale nogi schudły, spodenki się marszczą.
<laughs> Tomek, ty znikniesz niedługo.
No.
Powiedz, Tomek, bo ja wiem, że ty już jeździłeś trochę na tym rowerze.
Tak.
I powiedz, jak się jedzie, jak twoje wrażenia z jazdy?
No powiem ci, on tak korzystnie się zbiera, powiem ci.
Co to znaczy?
No depniesz, jest reakcja. Widzę tu pewne niedociągnięcia w oponach, w ogumieniu.
No.
Ale tu będzie wymieniane będą opony.
Bo tu są szwalbi od twojego dziadka.
Tak, to są dwudziestki ósemki. Podejrzewam, że tu wlecą dwudziestki piątki, dwudziestki szóstki jakieś.
Ale to też jest ciekawe, bo jest to szosówka segmentu aero i ona fabrycznie siedzi na oponach siedemset na...
Tak. dwadzieścia osiem.
No to tak trochę
No dziwne, dziwne, ale Dawid, bo to rower już jest sprzedany, pan Dawid nam użyczył go dzisiaj, pozdrawiamy go.
bardzo miły człowiek.
Tak.
Yy, rower zacnie się zbiera, bo go pod sklepem już tam łoiłem parę razy.
No.
To generalnie dla mnie jest za wolno teraz.
No ale masz porównanie do kilku innych du- dużych marek.
Mam porównanie niestety do... Porównam do innych marek.
No.
No to jestem mile zaskoczony tym rowerem, bo bardzo przyjemnie się zbiera. Co?
Wolniej. Bawaria Motorwagen w kombiku.
Pamiętaj, piłowanie samochodu na ręcznym to nie jest drift.
Tak. No.
Także bardzo zacnie się zbiera. Myślałem, że będzie gorzej jechał ten rower, ale ten model, ten za dwadzieścia cztery co jest, on jeszcze lepiej będzie.
No. No. No.
Tam są większe koła, lepsze, lżejsze.
Powiem ci tak. On na zdjęciach, jak go zamawialiśmy, to nie wyglądał, przynajmniej dla mnie, tak ładnie jak wygląda te... Ale teraz w słoneczku, jak te hologramy ładnie się błyszczą.
No właśnie, tu ma wjechać ta sowijka z hologramem Supakaza.
No, ale wizualnie to tak, no bo to jest rower aero, ale to takie aero trochę nowoczesne.
Tak.
Nie ma tak wielkich rur, rur na przykład jak Propel.
Ja myślę, że w tym kierunku będzie iść aero, żeby to tak zrobić aero, ale tak delikatniej.
Jemu jeżeli chodzi o, jemu jeżeli chodzi o wielkość rur, to bliżej troszeczkę do mojej piny niż do Propela.
Tak, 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 tak.
Czyli to taki Propel wyścigowy.
Ale nie propel.
Znaczy taki, taki aero wyścigowe, no.
No tak, takie delikatniejsze aero, nie mocno takie ortodoksyjne, o.
Nie, ale naprawdę, on wizualnie na zdjęciach wygląda na jakiś taki blady siny, a w rzeczywistości jest
Majtkowy, niebieski, matowy.
matowy.
Ale wiatr!
Ech.
Ty ale, ale to nie czujesz wiatru.
No nie? I ja aero.
O człowieku!
Opływowa sylwetka u mnie.
To chyba halny na Podlasiu. Ja cię kręcę, ale wieje.
Dobrze rękawiczek i nie na
Nie no, super! Ocieplacze rozumiem, można zdjąć. Ale rękawiczek nie założyć. Trzy czwarte włożyć. Różowe skiety włożyć.
Dobra, dobra. Tu jeszcze jedna rzecz generalnie, co mnie zawsze boli.
No.
Kuje mnie to w oczy.
No.
Te tarcze. Jednak Ultegra czy Dura-Ace, ten poprzedni Dura-Ace, szczególnie z tymi czarnymi płatami.
No.
Bo ty masz te nowsze, te poprzednie modele są bardzo ładne.
No. No ale to tarcza...
Plus jest taki...
Ile teraz tarcza kosztuje?
No Dura-Ace to z trzy i pół stówy chyba.
No ale to gdzie? No jak masz...
Ultegrę można.
Jak masz osprzęt sto pięć, no gdzie ty będziesz tarczę Dura-Ace'a wstawiał?
No to Ultegrę.
Co ty, oszalały jesteś?
Tak.
No w sumie prawda. A jak tutaj, Tomek, powiedz ty mi, bo ja z tej strony nie widzę, wychodzi przewód do hamulca z przodu.
On nie wychodzi, on jest na Wireles. Nie, wychodzi tutaj.
Ale z tej strony to nawet nie widzę.
Nie widać go.
A, okej.
Ja u ciebie też nie widzę. Znaczy ja widzę z tej.
Bo, bo tylni wychodzi, no normalnie, no to fajnie. Mamy rower, za, przypominam, za piętnaście tysięcy, gdzie tak naprawdę, czy ty kojarzysz jakiś rower, który kosztuje w tej chwili piętnaście tysięcy, jest rowerem aero, ma ramę karbonową z U C I Approved, ma koła karbonowe i ma homogeniczną grupę sto pięć.
No nie.
Nie ma nikt. Jak patrzyłem takie,
Propel jest tańszy, ale nie ma kół karbonowych, jest łomowaty.
no waży kilogram prawie więcej.
Aczkolwiek fajnie. Tak, to jest dużo.
Orbea nie jest w tej cenie, Skoty są droższe. No kurde,
Dobra, ja tu muszę hamować, bo mnie masa ciągnie w dół. Aero, tak, ta opływowa sylwetka moja.
Al, albo skiety różowe.
Skiety różowe mnie ciągną.
Może być. I tutaj ja chciałbym dodać jedną rzecz. Jeździmy drogą, która jest nieuczęszczana praktycznie przez samochody, dlatego jedziemy środkiem i nie mamy światełek. Jak będziemy wjeżdżali na drogi publiczne, na drogi publiczne, będziemy posiadali światełka, które są bardzo ważne i polecamy każdego, każdemu, oraz będziemy jeździli zgodnie z zachowaniem ruchu prawostronnego.
Nie myślałem, że...
Gdzie ty go powiesisz na tablicy? Ale czekaj, to inaczej. To teraz przenieśmy się na tablicę.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Zważony Giant Propel, który kosztuje ile? Tysiąc mniej chyba.
No.
Waży dziewięćset w rzeczywistości w rozmiarze M. A ten?
Ja wiem, ile on waży, ale nie powiem.
No.
Ale ten rower już jest sprzedany jedną nogą. A tyrkać, tyrkać najpierw.
Przepraszam, przepraszam.
No. I tu, tu wiedzie...
Takie pięć na dziesięć.
Wiem od razu, że tu owijka jest słaba. I tu wiedzie owijka supakazy.
Tu nie, ta owijka nie jest słaba.
Tu wiedzie z hologramem, bo napis jest z hologramem, mieniący się.
Ro, rozumiem.
On jest sprzedany dla pana Dawida, który dzisiaj użyczył go, nam go na film. I co?
osiem trzysta,
No, mówiłem.
prawie kilo mniej niż Giant. Ale koła karbonowe. W Giancie nie ma kół karbonowych.
No ale tu z opon jeszcze można uciąć.
No. Srogo.
A tą szosę Polygona, Heliosa, ja ją tutaj powieszę, bo naprawdę bardzo fajnie jedzie ten rower. Przyjemnie się zbiera. O, dziękuję, pa.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Gdzie go powiesiłeś, bo nie mogłem uczestniczyć?
Tutaj.
Gdzie?
No tak bardziej na sprzedaj nerkę.
Czyli pomiędzy podoba się dla mnie sprzedaj nerkę.
Tak, a sprzedaj nerkę.
No.
Bo to nie jest, on się podoba, a nie jest tak drogi, żeby sprzedać nerkę, no generalnie.
No. No. I tak naprawdę, ale ty mi powiedz jedną rzecz. Czy ty uważasz, że jeżeli wymieni się tutaj opony, wymieniłoby się ewentualnie tarczę, czy on zejdzie poniżej magicznej granicy ośmiu kilo?
Nie. Nie.
Nie, bo z opon telesieni może być osiem sto się zatrzymać. Chyba że de...
No ale...
Dętki.
I dętki wstawić tu boli to jakieś leciutkie i gra maszyna.
Te Pinarello, tak, to wtedy może na ósemce się zatrzymać.
Tak, no.
No ale to do tego trzeba ugniatacze dodać, koszyki na bidon, uchwyt do jakiegoś prędkościomierza.
No tak, ale wagę roweru podaje się gdzieś tam bez tego, no, bez ugniataczy mocy.
Więc generalnie, no ale tu do ósemki da a kasetę na Ultegrę. I da się zejść do tej ósemki.
Kochani, dajcie znać, co myślicie, bo wcześniejsza nasza produkcja z Polygonem nie do końca podobała się dla was, aczkolwiek gdzieś tutaj umieścimy jakiś link do zdjęć, ponieważ my do wcześniejszej konstrukcji, bo pan kierownik się zdecydował na taki rower, za, o, o, specjalista dobrał tajresy nowe firmy Goodyear
No takie w miarę, w miarę okej, sensowne jeszcze.
siedemset na czterdzieści, to te zdjęcia gdzieś tutaj w komentarzu umieścimy. E, dajcie znać, co myślicie o tej propozycji. Dobra, kochani, będziemy kończyć. E, pamiętajcie,
Tak. Dzwonki, lajki, suby.
bo chcę.
A ostatnio ktoś dał suba, bo mi się należy. Ktoś napisał.
No, a ci się należy sub?
Tak, tak i ja też chcę suba i w ogóle.
No i już. No i wszystko. Dobra. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o rowerze, a my idziemy jeszcze kawałek pokręcić.
Dokładnie. I, i muffinkę zjeść.
I nie spać.
Ty się nie ruszaj.
Pa!
Pa.
Pożegnaj z ludźmi.
Pa, ja muffinkę chcę zjeść w końcu.
Mufinkę. Mufinkę chcę zjeść.
Mm.